Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie mieszkańców naszej gminy Trzebieszów. W nietypowej sytuacji do Państwa się zwracam w temacie następującym. 11 bieżącego miesiąca miała się odbyć sesja Rady Gminy, w której porządku znajdowało się wiele ważnych punktów, chociażby jak wyrażenie zgody na zawarcie kolejnej umowy dzierżawy na nieruchomości, na których, ja wymienię może te nieruchomości: Szkoła Podstawowa w Celinach, budynek po byłej szkole w Leszczance, Świetlica Wiejska w Trzebieszowie, budynek Szkoły Podstawowej w Mikułsach, Zespół Szkolno-Przedszkolny w Dębowicy, Urząd Gminy Trzebieszów, Ośrodek Zdrowia w Zembrach. Chodzi o to, że mija termin poprzedniej umowy zawartej na 3 lata na dzierżawę powierzchni dachowej pod maszty radiowe, co zapewniało do tej pory internet, krótko mówiąc, dla części mieszkańców naszej gminy. W związku z tym, że sesja, o której wspomniałem, się nie odbyła, ten porządek nie był procedowany, więc nie została podjęta stosowna uchwała w tym zakresie. I proszę, ale to mówię, już nie jest moja wina, drodzy mieszkańcy, liczycie z tym, że po prostu mogą w niedługiej przyszłości firma, która świadczy te usługi internetowe, zaprzestać świadczenia usług. Co do meritum sprawy, Szanowni Państwo, po raz pierwszy w historii samorządu naszej gminy Trzebieszów sesja się nie odbyła, czyli krótko nie została nawet otwarta z powodu nieobecności pana przewodniczącego Andrzeja Nurzyńskiego oraz wiceprzewodniczących Rady Gminy Trzebieszów. Sytuacja niesłychana, sytuacja nadzwyczajna, a to z tego względu, tak się domyślam, ponieważ w porządku obrad sesji znalazł się punkt w sprawie odwołania jednego z wiceprzewodniczących Rady Gminy Trzebieszów, konkretnie pana Pawła Krasuskiego. Moim zdaniem i nie tylko, przewodniczący Rady Gminy, pan Andrzej Nurzyński, nie dopełnił swoich obowiązków. W jego zakresie, zgodnie z ustawą samorządową, w zakresie czynności, działalności jest organizowanie oraz prowadzenie obrad Rady Gminy Trzebieszów. W związku z tym, co powiedziałem wcześniej, mamy trudną bardzo sytuację. Raz, że nie możemy podpisać stosownej umowy na dzierżawę nieruchomości pod te maszty radiowe. Zbliżają się kolejne inwestycje, które wymagają stosownych zapisów w budżecie naszej gminy, a niemożliwość zorganizowania sesji Rady Gminy wpływa znacząco na funkcjonowanie Rady Gminy. Grozi to bardzo poważnymi konsekwencjami. Mam nadzieję, że prezydium naszej Rady Gminy się opamięta Niedługo będziemy wnioskować o zwołanie kolejnej sesji Rady Gminy i na niej się po prostu pojawił. I mój taki apel, nie tylko mój, bo grupa radnych, dokładnie 8 radnych naszej Rady Gminy Trzebieszów wystosowało list do pana przewodniczącego Andrzeja Durzyckiego, żeby określił na piśmie, dlaczego tak się stało, żeby złożył stosowne wyjaśnienia, dlaczego doszło do tej jakże niesłychanie trudnej sytuacji, że po prostu sesja się nie odbyła. Czy to będzie taki stan w następnym miesiącu utrzymywany? Moim zdaniem i grupy właśnie radnych, jeżeli pan przewodniczący nie czuje już powołania, nie czuje się na siłach, żeby pełnić dalej tą swoją funkcję, niech z godnością przyjmie już kolejny wniosek grupy radnych, 8 radnych naszej gminy i ustąpi ze stanowiska i pozwoli na powołanie przewodniczącego, który naprawdę na poważnie zajmie się sprawami funkcjonowania naszej Rady Gminy Trzebieszów.